Dobry wieczór Państwu. Witam na konferencji prasowej po meczu Energa Basket Ligi HydroTruck Radom Enea Zastal B C Zielona Góra. Zwycięstwo gości dziewięćdziesiąt trzy do siedemdziesięciu. Jest z nami trener Arkadiusz Miłoszewski oraz kapitan zespołu Łukasz Koszarek. Panie trenerze, oddaję Panu głos. Proszę o ocenę ogólną tego spotkania.
No, ocena ogólna była taka, że przyjechaliśmy tu po wielkim zwycięstwie, jak wszyscy wiedzą, w całej Polsce przeciwko euroligowemu hegemonowi, hegemonowi C S K A Moskwa. I tutaj nasza praca jako trenerów, moja i trenera Feliksa, była, żeby przywrócić zespół do takiej mentalnej, mentalnej koncentracji przed meczem z Hydrotruckiem. Oczywiście bardzo baliśmy się tego meczu. Twierdziliśmy, że to był, może być jeden z najcięższych meczów naszych do rozegrania do tej pory w sezonie. Ja troszkę personalnie też przyjąłem ten mecz, bo to było pierwszy raz, kiedy prowadziłem, miałem zaszczyt prowadzić Enea Zastal jako head coach. Podzieliliśmy się, wiemy, że nasz trener ma swoje problemy ze śmiercią mamy związane, więc podzieliliśmy się z, z Felixem Alonso, że on będzie prowadził mecze V T B, bo on odpowiada za scouting V T B, ja odpowiadam za scouting P L K i wiem więcej o P L K i od, od razu ustaliliśmy, że ja będę prowadził. To mówię osobiście, że przyjąłem ten mecz osobiście, bo do tej pory dwa razy prowadziłem zespół, ale w samych końcówkach meczów, jak trener Tabak został wyrzucony za faule techniczne. To było w tamtym roku w Toruniu, pamiętam dobrze, i w tym roku w Śląsku. I te porażki, bo to dwie porażki były, tak troszkę personalnie przyjąłem i byłem bardzo skoncentrowany na tym meczu, bardzo mocno chciałem się przygotować i zmobilizować zespół. I tu chciałem podziękować całemu zespołowi. Tak jak powiedziałem, chciałem mentalnie do nich dotrzeć. Dotarłem troszeczkę taką rozmową rodzinną, tak, że my tak naprawdę nasze rodziny cierpią na tym, że tak jeździmy, że nie ma nas w ogóle w domu, że moje dzieci są, chciałyby się ze mną pobawić, ale nie ma na to czasu. I powiedziałem, że przyjechaliśmy tu jako profesjonaliści nie po to, żeby odbyć mecz, tylko żeby okazać respekt przeciwnikowi, Hydrotruckowi i grać tak, jak graliśmy przeciwko C S K A dwa dni temu.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Łukasz, Twoja opinia po tym spotkaniu w Radomiu.
E, witam serdecznie. Przede wszystkim, tak jak trener powiedział, dzisiaj był idealny mecz, żeby, żeby zaliczyć jakąś wpadkę, bo no, jesteśmy trochę zmęczeni, jeździmy cały czas po Polsce, ale, ale naprawdę ten, ten zespół zadziwia, od począwszy od trenerów wszystkich, skończywszy na zawodnikach. Na pewno y, profesjonalnie podchodzimy i dzisiaj też może trochę na początku potrzebowaliśmy czasu, żeby wejść w rytm, ale, ale później już kontrolowaliśmy mecz.
Także wielkie gratulacje również dla, dla trenera, dla którego nie był to łatwy mecz. Dla, dla Feliksa również, bo, bo wchodzili w buty y, trenera Tabaka, to nie było łatwe, żeby nas zmobilizować, żeby nas y, prowadzić, ale oni świetnie, świetnie wykonali swoją pracę i, i, i tak naprawdę bez żadnych strat y, możemy powiedzieć, jesteśmy dalej i, i, i tyle. No. Czekają nas kolejne mecze, więc musimy być dalej skoncentrowani. Dziękuję.
<clears throat> Bardzo dziękuję. Pytanie od Piotra Dobrowolskiego, Sportowe Fakty, do trenera. <clears throat> To jest takie bardziej twierdzenie, ale to się wiąże z tym, co panowie mówiliście. Chodzi o, o to zmęczenie, bo pan dziennikarz powiedział, że zupełnie po was nie było widać zmęczenia w drugiej połowie. Jak udaje się wam odbudowywać tę formę fizyczną? Z czego to wynika, że jesteście cały czas zaangażowani?
No niewątpliwie okres przygotowawczy jest ważny, niewątpliwie dobór ludzi jest ważny. Mówimy tu o młodych ludziach, którzy są, szybko się regenerują, ale ja uważam, że najważniejszym aspektem jest ten aspekt mentalny i mamy bardzo dobrą chemię w drużynie, gramy bardzo dobrą koszykówkę, zresztą wszyscy to widzą, wszyscy to zauważają, eksperci, i ta regeneracja po wygranych meczach jest dużo szybsza. To znaczy mentalnie się szybko odbudowujemy. Odnośnie ciał, no to wiadomo, że sztab ludzi pracuje na to, żeby odbudować chłopaków. Co zauważyliśmy po tym sezonie, jak do tej pory, zawodnicy lubią grać. Zawodnicy nie lubią trenować, nie lubią nudnych treningów. Jednak ta adrenalina, że to każdy twierdzi, każdy trener, że najlepszym treningiem jest mecz. My tych meczów gramy więcej niż, tre, niż treningów, niestety, bo teraz już za, za dwa dni gramy w, w Spójni Stargard, za, za, za cztery, za pięć dni chyba gramy z, z Niżnym u siebie w V T B i te, tych meczów się tyle nakłada, że odbudowywanie mentalne jest bardzo szybkie, bo są mecze wygrane, chemia w zespole jest idealna, tak jak Łukasz powiedział, między sztabem trenerskim i zawodnikami jest wszystko, wszystko perfekt. I ja myślę, że to jest najważniejszy akcept, który pozwala nam się bardzo szybko odbudować.
Gratulacje dla drużyny Zastalu Zielona Góra za ten mecz i za, za cały sezon, bo e, myślę, że wszyscy są pod wrażeniem tego, jak, e, jak grają, jakie osiągają wyniki e, przy terminarzu, który mają, tam nie słychać żadnych narzekań. E, grupa bardzo dobrych zawodników, również sztabu, mm, duże umiejętności, duże I Q koszykarskie, e, mimo że dzisiaj może potrzebowali trochę minut na, na rozgrzewkę, ale, ale jak już się rozgrzali, to grali bardzo to, co zawsze do tej pory grają, agresywnie i, i po prostu nie mogliśmy sobie z tym poradzić. Zresztą nie tylko my i w, i, i w naszej lidze, i wiele zespołów też się przekonało o ich obronie w lidze V T B.
Ja jedynie mogę mieć tylko pretensje o ostatnie może osiem minut, bo gramy raz w tygodniu i nie może się zdarzać taka, taka rzecz, że po prostu odpuszczamy mecz. Mamy teraz znowu prawie tydzień wolnego i powinniśmy grać do końca i jeżeli mogę się coś się przyczepić do swoich zawodników, to tylko o to. Dziękuję.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Jakub, twoja, twoja opinia, twoje spostrzeżenia po tym spotkaniu.
Mecz zaczął się dla nas dobrze, udało nam się zaskoczyć, też dobrze zacząć w miarę agresywnie, skoncentrowani. No ale wystarczyło to tylko na, na praktycznie pierwszą kwartę, bo Stelmet od drugiej kwarty zaczął grać zu-, zupełnie inaczej, mocniej w obronie. Popełniliśmy za dużo strat w tym fragmencie gry, przegraliśmy drugą kwartę wyraźnie i no Stelmet takich, takich okazji już nie marnuje, poczuł się dobrze pewnie i wygrał, wygrał zasłużenie ten mecz.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Mam dwa pytania do trenera od Piotra Dobrowolskiego ze Sportowych Faktów. Są to oba pytania personalne. Pierwsze, proszę wyjaśnić małą liczbę minut, którą otrzymał Marcin Piechowicz w tym spotkaniu.
No po prostu nie grał tak, jak ja od niego oczekuję, tak jak on potrafi grać i dlatego ograniczyliśmy jego minuty. No to nie jest nic tutaj, jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, czy konflikty, czy nie. Wręcz przeciwnie, wszystko jest w porządku, tylko Marcin był dzisiaj wycofany w meczu po prostu i zdecydowałem, że, że będzie grał troszeczkę krócej. Tyle, bez żadnych, bez żadnych dodatkowych historii.
Dziękuję bardzo. I drugie pytanie, czy o Jakuba Domańskiego. Czy, czy, czy sprawdzaliście może, czy to jest najmłodszy zawodnik w historii Energa Basket Ligi, który wszedł na boisko i zdobył punkty?
Nie, nie sprawdzaliśmy. Przede wszystkim chcieliśmy mieć człowieka do dwunastki, który będzie bardzo tego chciał, który, który doceni to, że, że może być z drużyną i może podpatrywać nas zawodników seniorskiego teamu i będzie mu to sprawiało przyjemność i frajdę. Dlatego jest tutaj z nami Jakub.